Chyba znowu przesadziłem z tym towarem od Lestera, ale ta wizja była taka realna. Trzeba się będzie spotkać z magami, oni będą wiedzieli, co trzeba zrobić. Ach, to ty nareszcie jesteś. Długo czekaliśmy na twe przybycie. Też miło cię widzieć, Miltenie, ale muszę się widzieć z Pyrokarem. Żaden problem. Witaj, mistrzu Pyrokarze. Witaj, pokonałeś ostatniego smoka, gratuluję, ale mam także złe wieści. Jakaś wyjątkowo potężna istota przybyła do naszego świata. Mam pewne podejrzenia co do tej energii. Tak, słucham cię. Sam Beliar. A więc postawił wszystko na jedną kartę. Co możemy teraz zrobić? Posłuchaj mnie uważnie, zbierz zaufanych ludzi i każ im przyjść do opuszczonej wieży Xardasa, tam odbędzie się nasza wielka narada. Postanowimy, jakie kroki należy podjąć, spiesz się.
Zebraliśmy się to, by radzić w sprawie, którą każdy z was już zna. Beliar schodzi do tego świata, a nawet oko Innosa nie może mu zagrozić. Musi istnieć przecież jakieś wyjście. To szalony pomysł, ale gdybyśmy tak przywołali Innosa. Rzeczywiście to niecodzienny pomysł, ale co o tym sądzisz, Watrasie? To rzeczywiście by się mogło udać, jak wtedy z tym okiem. Ale mamy problem. Jaki dokładnie? Nie mamy teraz mistrza czarnej magii, więc rytuał nie dojdzie do skutku. Może ja? Że niby co? Dość długo studiowałem księgi Xardasa. No dobrze, możemy spróbować. Orkowie dotrzymają paktu, ale Beliar ma inne sługi. Trzeba również pomyśleć o obronie miasta. Zajmiemy się tym, mam nadzieję, że generał Lee nas wesprze.
Oczywiście, w końcu siedzimy w tym razem. Więc postanowione, Pyrokar, Watras i Lester udacie się pod słoneczny krąg i spróbujecie przeprowadzić rytuał przyzwania. Lee, Hagen i reszta przygotujecie miasto do obrony. No a co z tobą? Ja poszukam jakiegoś sposobu na pokonanie Beliara. Życzę wam powodzenia, przyjaciele.